Witajcie, kochani. Czytanie tygodniowe. Zapraszam wszystkie skorpiony. Czytanie na okres od 11 do 17 listopada 2024 roku. Przyjrzymy się dwóm aspektom, aspektowi miłosnemu oraz aspektowi zawodowemu, łamany na finansowemu. Chciałem Wam na początku bardzo podziękować za Waszą dotychczasową aktywność na moich profilach, na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, na YouTubie. Jest to dla mnie wielka nobilitacja, że te materiały trafiają do Was, że nasza społeczność rośnie i mam nadzieję, że zbudujemy razem wspaniałą społeczność, w której będziemy sobie oczywiście pomagać i sobie wspierać się nawzajem. Moi drodzy, zaczynamy pomalutku. Najpierw przyjrzyjmy się sytuacji miłosnej na okres od 11 do 17 listopada 2024 roku. Najpierw sprawdzimy sytuację osób, które obecnie są w związku, jaka tam energia idzie, co może się spotkać w tym czasie, co się może pojawić. Już to, kochani, sprawdzamy. Zobaczymy, co tam los szykuje dla skorpionów w tym okresie. Moi drodzy, wszystko wskazuje na to, że wasza miłość będzie w tym okresie na takiej fali wzrostowej. Czyli wasza sytuacja powinna ulec poprawie. Jeżeli w tym momencie macie jakieś trudności w związku, to zostaną one przełamane, a jeśli tych trudności nie ma, to być może będzie lepiej niż było po prostu do tej pory. Mamy kartę pustelnika, która może oznaczać, że jedno z Was potrzebuje troszeczkę miejsca, żeby się troszeczkę mentalnie przyresetować i to bardzo może pomóc w waszej relacji. I to jest dobra rzecz. Musicie znaleźć sobie dystans. Jeżeli jedno z Was jest dużo bardziej energetyczne tak na co dzień, to ktoś komuś musi troszeczkę tego miejsca ustąpić, a będzie miało to rezultat taki, że wasza relacja dzięki temu się wzmocni, że będzie działać sobie lepiej niż dotychczas i będziecie po prostu lepiej się dogadywać, lepiej będziecie współpracować w tym waszym związku. Także fajna energia, pozytywna energia i mam nadzieję, że każdy z Was wykorzysta tą dobrą energię na umocnienie swojego związku do granic, kochani, możliwości. Dobrze, teraz sprawdzimy sobie sytuację skorpionów singli, skorpionów, którzy w tym momencie nie są w żadnej relacji. Moi drodzy, co los dla skorpionów singli niesie? Zaraz się przekonamy. Zaraz sprawdzimy sobie, co tam do nich, moi drodzy, zmierza. Mam nadzieję, że same dobro oczywiście. Tak by było optymalnie.
Moi drodzy, karty, choć mogłyby się na początku wydawać, że są stosunkowo słabe, ale tak nie jest. Jest zupełnie inaczej, dlatego że mamy diabła odwróconego, który nam wskazuje, że jakieś kuszenie nas uległo zakończeniu. Później przechodzimy do asa buław odwróconego. Jest szansa na zupełnie nową relację, moi drodzy. Relację taką odradzającą wiarę w to, że możecie być z kimś bezwarunkowo, bez jakichś podtekstów typu finansowych, z pozycji, czy z takiego czystego zwierzęcego instynktu, żeby być z kimś po prostu dla zbliżenia, dla prokreacji. Osoba, która nadciąga do waszego życia, nie będzie osobą w tym momencie jakąś taką mega poważną na co dzień. Może być to osoba, która jest takim lekkoduchem troszeczkę i wiem, że nie każdemu skorpionowi to będzie pasować, jednak warto takiej osobie dać troszeczkę więcej czasu i przyjrzeć się temu, czy ta lekkomyślność nie jest troszeczkę taką pozą, czy to nie jest zakładana jakaś maska po prostu. Często jest tak, że pierwsze wrażenie taka osoba może sprawić, że nie będzie w kręgu naszego zainteresowania, a to też jest, moi drodzy, czasami test tego, czy czytamy między wierszami lub czy sami nie jesteśmy tacy bardzo płytcy, bardzo powierzchowni. Także, kochani, przygotujcie się, przygotujcie się, bo może was spotkać nowa miłość i to troszeczkę inna od innych. Partner, partnerka mogą być osobą zupełnie inną niż osoby z waszej przyszłości. Taką mocno zaskakująca może być to relacja. No i być może taka relacja właśnie mega zaskoczy, prawda? Dobrze, skorpionki kochane, teraz zobaczymy, jaka będzie sytuacja finansowa, zawodowa osób, które w tym momencie prowadzą jakąś działalność, są biznesmenami, są samozatrudnieni, itp. itd., czyli osoby, które są po prostu w swojej pracy w pełni decyzyjne. Już sprawdzamy, co tam idzie w tygodniu od 11 do 17 listopada, kochani, 2024 roku. Moi drodzy, nowy początek na dzień dobry. To już dobrze. Poprawa sytuacji w firmie i szansa na duży zysk na koniec tygodnia. Czyli, kochani, mamy odcięcie od czegoś, jeżeli mieliście jakieś trudne sytuacje, jakąś osobę, takiego szkodnika w firmie, jeżeli zakończyliście jakiś kontrakt was obciążający, czy coś, co przeszkadzało wam w rozwoju tej firmy, to teraz czeka Was dużo lepsze, zmiana na lepsze, zmiana, szansa na nowe otwarcie, na bardzo mocny wzrost, na wyklarowanie energii w Waszej działalności, co jest bardzo istotne. Jeżeli macie zespół ludzi, to ten zespół może zacząć lepiej pracować, lepiej się ze sobą dogadywać, lepiej się ze sobą po prostu czuć i jest szansa na duży, duży zysk. A to jest świetna wiadomość dla każdej osoby prowadzącej działalność. To duży zysk się, kochani, szykuje, jest on w zasięgu ręki i trzeba mieć oczy bardzo szeroko otwarte, ciężko pracować, aby osiągnąć ten nasz upragniony sukces finansowy, no, który jest oczywiście bardzo potrzebny w życiu. Nie da się tego, kochani, ukryć. Pieniążki nie są najważniejsze, ale są bardzo ważne, moi kochani. Ważniejsze niż być powinny na pewno, ale taką już mamy cywilizację obecnie, że bez tych pieniążków żyć się nie da, kochani. Nie da się i koniec. Dobrze. Skorpionki kochane, teraz sprawdzimy sobie sytuację finansową, zawodową osób, które są obecnie zatrudnione na etacie, czyli pracują u kogoś. Zobaczymy, co, kochani, do Was nadciąga. Jaki to będzie dla Was tydzień w pracy. Może jakiś awans się szykuje, a może szansa również na jakąś zmianę. Kto wie, kochani, już za chwilkę się o tym przekonamy. Moi drodzy, szykują się przetasowania w waszych działalności, w waszych miejscach pracy. Jest szansa, że będą zmiany kadrowe, które mogą na was mocno wpłynąć, mogą zachwiać waszą pozycją lub ją bardzo mocno wzmocnić. Dlatego mamy tutaj kartę miłości na czwartej pozycji, która nam jasno pokazuje, że możecie tą sytuację bardzo dobrze obrócić na swoją korzyść. Czyli jeżeli zostajecie w firmie, nie macie planów teraz do odejścia do jakiejś innej firmy, to będziecie, kochani, mieli na to opcję, a będziecie kuszeni zmianą pracy. Gdzieś ta zmiana pracy jest, pojawi się jakaś oferta, oferta dobrze wyglądająca i oferta warta waszej uwagi. Nie chcę tutaj mówić przy czytaniu indywidualnym, przy czytaniu takim zbiorczym, czy to jest dla was dobre lub czy nie, bo to trzeba byłoby sprawdzić dla każdego z was indywidualnie waszą sytuację. Natomiast pojawi się oferta pracy, oferta rozwoju, oferta pewnego rodzaju rozwoju, rozwinięcia waszych być może umiejętności i to będzie się wiązało. Być może to jest oferta ze zmianą zawodu, z przebranżowieniem. Bądźcie, kochani, na to otwarci.
A jeżeli chcecie to przeanalizować, to napiszcie do mnie, to poszukamy razem rozwiązania dla każdego skorpionka indywidualnie. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze czytanie. Jest to dla mnie zaszczyt, że mogę być z Wami. Zapraszam Was na każde kolejne. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i wspierania kanału w każdy możliwy sposób. Bardzo Wam dziękuję. Miłego dnia. Pozdrawiam, kochani.